W dniu wczorajszym rozmawiałem z prokuratorem prokuratury okręgowej we Wrocławiu. Jestem zaproszony na przesłuchanie w sprawie oczywiście greckiej i morderstwa popełnionego na wyspie Kos, gdzie ofiarą jest Anastazja Rubińska. Będę przesłuchany w charakterze świadka w związku z nowymi wątkami, które dotyczą tej sprawy. Rodzina skontaktowała się ze mną tydzień temu, która rozmawiała ze mną na ten temat. Ja nie mogłem praktycznie od razu wyjechać do, do Grecji, nie mogłem wyjechać na wyspę Kos, ponieważ miałem inne zaplanowane działania na terenie naszego kraju. W związku z tym, że praktycznie ciało nie zostało znalezione do niedzieli, w niedzielę wraz z moją małżonką, z Mają Rutkowski, udaliśmy się do Grecji, gdzie podjęliśmy stosowne działania. W tym w sprawę włączyła się również prokuratura okręgowa we Wrocławiu, która również zajmuje się tym przypadkiem, tak jak było bardzo podobnie przy sprawie Polki, która zmarła tragicznie na terenie Egiptu. Nie mogą być przesłuchiwane osoby na terenie Grecji przez polskich prokuratorów. Polscy prokuratorzy mogą być tak zwanymi obserwatorami toczącego się postępowania. Jesteśmy w Unii Europejskiej, w związku z tym tu nie będzie mowy o jakiejkolwiek deportacji któregoś ze sprawców, ponieważ miejsce popełnienia przestępstwa jest wyspa Kos i tam też, jeżeli chodzi o sąd czy prokuraturę, będą wyciągane konsekwencje prawne i prowadzące czynności procesowe przy użyciu sprawców tego zabójstwa w każdym przypadku będą wykonywane na terytorium Grecji. Gdyby